W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd.
Hi, everyone, I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program. Zabiję was. Mam nadzieję, że umrze pan w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe. Zaczynamy w Fort Valley, gdzie zostanie skazany Ralph Stanley Elrod junior pięćdziesięciodziewięciolatek przyznał się do licznych zarzutów, w tym do dwukrotnego morderstwa z premedytacją i trzykrotnej napaści na funkcjonariusza. Przeprowadził on atak, który niemal w całości został nagrany. Na nagraniu z telefonu komórkowego widać, jak dwóch mężczyzn jedzie na motorach po ulicy Elroda. Mężczyzna zatrzymał ich, celując ze strzelby do jednego z nich. Jak jeszcze raz tędy przejedziecie, to was zabiję. Rozumiecie? Tak. Mam was dosyć. Mężczyźni przebywali w tym czasie u rodziny na tej samej ulicy. Zgłosili sprawę policji. Groził mojemu synowi bronią.
They was out back.
Kto groził? Mój sąsiad.
My neighbor.
Elroda odwiedziło dwóch funkcjonariuszy.
Howdy, howdy. Tell me what's going on with your neighbor.
O co chodzi z pańskim sąsiadem?
I've had multiple complaints with these people over here.
Już tyle razy się na nich skarżyłem.
Mm-hmm.
Inni na pewno też.
Y'all had. This is the first complaint I've heard about it.
Pierwsze słyszę, chodzi o to, że pan wziął dziś sprawy w swoje ręce.
Okay? And the problem is, is that you took your, you took, you dealt with your authority out in the road.
Groził pan tamtemu mężczyźnie, że go zabije.
No, and, and then, and you told that man, you told that man that you're gonna kill him.
Oni to nagrali. To dla pana zła wiadomość.
Well, I'm, I'm just telling you, I, I, I can't, I, I, they had a video going, and that's terrible for you. Yeah. Terrible for you.
Rozumiem.
Yeah, I do. But y'all here for the last ten, eleven months, man, it ain't been for sure hell in this neighborhood because of them.
Ale od jakichś dziesięciu miesięcy przez nich nie da się tu mieszkać. Rozmowa przebiega spokojnie do czasu, gdy funkcjonariusz zadaje kolejne pytanie.
Where's your gun at?
Gdzie jest ta broń?
What difference does that make?
Co wam do tego?
No, you don't. Well, uh, just, just so you know, you're under arrest.
Chcę ją zobaczyć.
Okay? No, yes.
Nie. Na ostatniej klatce nagrania widać, jak Elrod wyciąga ukryty za pasem pistolet. Przy jego użyciu zastrzelił obu funkcjonariuszy, Patryka Sondrona i Daryla Smallwooda.
Chwilę później przybywa wsparcie. Na nagraniu z radiowozu widać, jak Elrod wychodzi z domu ubrany w kamizelkę kuloodporną, trzymając karabin A R piętnaście i strzelbę. Zanim zdąży schować się za radiowozem, policjant trafia go w bok. Elrod zaczyna strzelać. Po wystrzeleniu drugiej serii Elrod kładzie się na ziemi i poddaje. Jestem ranny. Inni funkcjonariusze nie odnieśli obrażeń. Ralph Stanley Elrod został oskarżony między innymi o morderstwo.
Sir, you are uh, Ralph Elrod?
Nazywa się pan Ralph Elrod?
Yes.
Tak.
That's that. All right. Mister Elrod, you've been charged with the offense of uh, murder.
Został pan oskarżony o morderstwo. Podczas pierwszej rozprawy sędzia wyjaśnia Elrodowi jego sytuację.
This is the most serious charge we have.
Za to grozi panu kara śmierci.
It carries a maximum penalty of death. You understand that?
Czy pan to rozumie?
Yes, sir, I do.
Tak.
And uh, because uh, of that, you're entitled to a lawyer.
Może reprezentować pana adwokat.
Do you understand that?
Czy pan to rozumie?
All right. Do you have a lawyer?
Tak. Czy ma pan adwokata? Nie.
You know, obviously, you always have the right to represent yourself.
Może pan występować we własnym imieniu, ale moim zdaniem to poważny błąd.
I think that's a colossally bad idea, uh, terrible idea to do that. Uh, but at this point, you'll be held until somebody makes a bond motion and the judge can rule upon that.
Teraz zostanie pan zatrzymany do czasu, aż ktoś wniesie o wyznaczenie kaucji.
You understand? Yes, sir.
Elrod przyznał się do winy, więc nie groziła mu kara śmierci. Teraz na rozprawie końcowej dwa lata po śmierci dwóch funkcjonariuszy członkowie rodzin ofiar wygłaszają swoje oświadczenia.
My dad was a great man.
Mój tata był wspaniałym człowiekiem.
He changed my life for the better. It's wrong for me to say that he died, because he didn't die.
Nie mogę powiedzieć, że umarł, bo to nieprawda.
He was taken from us.
Został nam odebrany.
He was murdered for wearing a badge.
Zamordowano go za to, że nosił odznakę.
He wore a badge not because he had to put, put it on, but because he wanted to.
A robił to nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że chciał.
I am here today to speak on behalf of myself and my son, a sweet, precious, innocent child who is far too young to fully understand what has led us to the courtroom today.
Mówię dzisiaj w imieniu swoim i swojego syna. Niewinnego dziecka, które jest zbyt małe, żeby zrozumieć, co się tutaj dzieje.
Wyatt turned three years old a little less than two months prior to the senseless murder of his father.
Wyatt skończył trzy lata tuż przed śmiercią swojego taty.
I cannot tell you how many times Wyatt has asked me why.
Nie zliczę, ile razy pytał mnie dlaczego.
Why did a man have to kill my daddy?
Dlaczego ktoś zabił tatę? Dlaczego tata umarł?
Why did my daddy have to die?
Dlaczego inni mają tatusiów, a ja nie?
Why do my friends have a daddy and I don't?
What do I say to that?
Co ja mu mogę odpowiedzieć?
How can I explain to my son something that I don't understand myself?
Jak wyjaśnić coś, czego sama nie rozumiem?
I pray this man never walks free again.
Mam nadzieję, że ten mężczyzna nigdy nie wyjdzie na wolność.
I want to be able to say to my child with confidence that the bad man will spend forever in prison until he meets Jesus for his real judgment.
Chcę powiedzieć dziecku, że ten zły człowiek będzie siedział w więzieniu, aż Bóg go osądzi. Dziś osądzi go sędzia. Ralph Stanley Elrod został skazany na podwójne dożywocie i sto lat więzienia za zabójstwo Patryka Sondrona i Daryla Smallwooda. Przenosimy się do San Diego. Przed budynek sądu federalnego jest pierwsza czterdzieści w nocy. Nagle przed wejściem pojawia się zakapturzona osoba, która kładzie torbę przy drzwiach, a następnie podpala ją i ucieka. Płomienie obejmują drzwi budynku. A później? W torbie znajdowała się bomba zawierająca prawie kilogram prochu upchanego w trzech stalowych rurach oraz ponad sto gwoździ. Wybuch wysadził drzwi i spowodował poważne uszkodzenia w budynku. Odłamki wyleciały na sąsiednią ulicę i na wysokość sześciu pięter w górę. Choć w budynku sądu byli wtedy ludzie, nikomu nic się nie stało. Ładunek podłożyła Rachel Carlock. Ale czemu zdetonowała bombę przed sądem? Śledczy szybko się tego dowiedzieli, gdy zgłosił się do nich Danny Love. Jednak Love nie był przykładnym obywatelem. Okazało się, że to on wszystko zaplanował. Przypuszczalnie przekonał Carlock i dwóch innych podejrzanych, żeby kupili materiały na bombę i zdetonowali ją przed sądem. Następnie zadzwonił do F B I. Chciał otrzymać nagrodę za zgłoszenie i być może uzyskać dla siebie korzystniejsze wyroki w sprawie innych ciążących na nim zarzutów. Jednak śledczy szybko zorientowali się, o co chodzi. Prokuratura nie ujawniła zdjęć przestępców, lecz Carlock przyznała się do winy i została skazana na dziesięć lat więzienia. Love nie przyznał się do winy. Jego proces odbył się w sądzie, przed którym wybuchła bomba. Dzięki zeznaniom Carlock został on uznany za winnego dziesięciu zarzutów, w tym użycia broni masowego rażenia. Skazano go na pięćdziesiąt pięć lat więzienia.
Is there such thing as pure evil?
Czy istnieje zło w czystej postaci?
We think so.
Chyba tak. Udajemy się do Milwaukee na wydanie wyroku w sprawie dziewiętnastoletniego Shondela Jacksona, który został oskarżony o zabójstwo dwudziestojednoletniego studenta Nathana Pottera. Potter wracał do mieszkania, gdy Jackson napadł na niego i zażądał pieniędzy. Po tym jak dowiedział się, że Potter nie ma gotówki, Jackson wpadł we wściekłość i go zastrzelił. Podczas procesu Jackson otrzymywał upomnienia za wyzywające zachowanie, w tym używanie wulgaryzmów i uśmiechanie się w kierunku rodziny ofiary. Do sędziego zwraca się ojciec Pottera, którego Jackson obraził podczas poprzedniej rozprawy.
Judge, there is nothing that can be said to bring back our Nathan.
Nic nie przywróci nam Nathana.
But, but your sentence can ensure that Shondell does not have the opportunity as a free man to inflict pain like this again.
Jednak dzisiaj Shondell może trafić do więzienia na resztę życia i nikogo więcej już nie skrzywdzi.
Is there such thing as pure evil?
Czy istnieje zło w czystej postaci?
We think so.
Chyba tak. Gdy Jackson zabiera głos, błaga tylko o swoje życie.
Apologize for my behavior.
Przepraszam za swoje zachowanie.
Please don't take my life from me.
Nie odbierajcie mi życia. W stanie Wisconsin za tego typu zabójstwa przysługuje kara dożywocia. Sędzia zdecyduje, czy Jackson będzie mógł ubiegać się o zwolnienie warunkowe.
I am going to sentence uh, Mister Jackson to life imprisonment without possibility for extended supervision.
Skazuje pana Jacksona na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Ten wyrok nie odpowiada Jacksonowi. Mężczyzna rzuca groźne spojrzenie rodzinie ofiary. Strażniczka zmusza go, żeby się odwrócił.
I know that that is something that is reserved for the most serious of cases, and I believe that this case
Wiem, że tę karę stosuje się w przypadku najcięższych przestępstw i uważam, że ta sprawa do takich należy.
rises to that level.
Gdy Jackson próbuje odwrócić się w stronę publiczności, strażniczka go przytrzymuje.
That is something that is reserved for the most serious of cases.
Wydaje się, że sytuacja jest pod kontrolą. Jednak Jackson wstaje i zrzuca strażniczkę na stół. Dwóch mężczyzn przyciska Jacksona do ziemi, a strażniczka wyciąga gaz pieprzowy i używa go na skazanym. Shondell Jackson obecnie odbywa karę dożywocia bez możliwości zwolnienia warunkowego. Teraz pana kolej. Nie wiem, czy to dobrze, że prowadzę pańską sprawę.
Jesteśmy w Mount Clemens, gdzie wyrok usłyszy dwudziestojednoletni Nathan Haynes. Przyznał się do prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości i spowodowania śmierci. Śmiertelnie potrącił motocyklistę. Poziom alkoholu we krwi Hainesa prawie dwukrotnie przekraczał dozwolony limit. Grozi mu od dwudziestu dziewięciu miesięcy do piętnastu lat więzienia. Haynes zwraca się do sądu i rodziny ofiary.
I just wanted to say first and foremost, again, and I know I can't say enough, that I'm sorry to the Webers.
Chciałbym przede wszystkim po raz kolejny przeprosić rodzinę Weberów. Wiem, że żadne słowa tu nie wystarczą, tak bardzo mi przykro.
<laughs> I'm so sorry. It was a terrible decision, and I, I wake up every day just hoping that it's, it's not what happened, that it's this, this is all gonna be done with, but, but that's not the case.
Podjąłem złą decyzję. Każdego dnia budzę się z nadzieją, że to był tylko sen, ale niestety to rzeczywistość. Mam tylko nadzieję, że będę mógł podzielić się swoją historią z innymi
My only hope is that that I can share with other people and prevent more people making decisions like this, um, like, like I did, and just prevent some more senseless death.
i powstrzymać ich przed popełnieniem takiego samego błędu. Chcę zapobiec bezsensownym tragediom.
That's it. Thank you, Your Honor.
To wszystko. Dziękuję, Wysoki Sądzie. Oskarżony musiał stanąć dzisiaj przed sędzią Mary Chrzanowski, lepiej znaną jako Straszna Mary.
Well, maybe if she stopped doing drugs and stopped drinking alcohol, the bipolar wouldn't exist.
Może gdyby nie narkotyki i alkohol, nie byłoby choroby dwubiegunowej.
Now, all of a sudden, you're looking at going to prison and you want to go to drug court.
Teraz grozi ci więzienie i nagle chcesz zrzucić to na narkotyki.
Well, tough love, wake up, woman.
Obudź się, kobieto, odebrali ci dzieci.
They took away your kids.
Jednak dziś sędzia wykazuje się zrozumieniem.
And I think of all of the experiences that I've had in life, of all of the things that I've encountered in life, why do I end up with your case?
Tyle w życiu przeżyłam. A teraz trafiłam na pańską sprawę. Dlaczego?
And there are reasons why, I believe.
Wydaje mi się, że nie bez powodu.
I, arrested for drunk driving, have an idea of what that means.
Kiedyś zostałam aresztowana za jazdę po pijaku.
I nearly killing my mother in a drunk driving accident.
Wiem, co to znaczy. Prawie zabiłam swoją matkę, jadąc pod wpływem alkoholu.
I understand what you are going through.
Rozumiem, przez co pan przechodzi.
I genuinely do.
Każdego dnia jestem wdzięczna za to, że moja matka nie zginęła przez mój błąd z młodości.
Every day I am thankful that she didn't die because of my irresponsibility in my youth. But the most serious thing and the most important thing that I remember is when I put my mother in a casket when she died at the age of eighty-two, and the scar that I caused on her forehead was still there.
Jednak doskonale pamiętam moment, kiedy zobaczyłam ją w trumnie. Zmarła w wieku osiemdziesięciu dwóch lat, a na czole ciągle miała bliznę. Z mojej winy.
So I don't know if is it a good thing that you got me as a judge or not.
Nie wiem, czy to dobrze, że prowadzę pańską sprawę. Chyba tak.
I think it is. I hope now you wake up and you can save lives and use what I've experienced, like I'm sitting up here sharing with everyone my mistakes.
Mam nadzieję, że teraz obudzi się pan i uratuje kolejne istnienia, robiąc to, co ja, opowiadając o swoich błędach.
Now it's your turn.
Teraz pana kolej.
It's your turn when you get out of prison, because that's where I'm gonna have to put you, to get out and share your experiences and save other lives.
Gdy wyjdzie pan z więzienia, będzie pan opowiadał o swoich doświadczeniach i ocali innych ludzi.
To the family that lost their son, I am so sorry,
Bardzo współczuję rodzinie, która straciła syna.
because I, I understand that loss.
Rozumiem państwa ból.
To your family who will now lose a son for a few years as you are in prison, I'm sorry.
Współczuję też pańskiej rodzinie, która straci syna na kilka lat.
I try to focus on what is an appropriate sentence.
Staram się znaleźć sprawiedliwy wyrok.
But underneath all of it was your decision at the age of twenty-one to drink and drive.
Jednak to była pańska decyzja, żeby w wieku dwudziestu jeden lat prowadzić auto po alkoholu.
Don't go out and do this behavior.
Proszę tego nie powtarzać.
Call your friend.
Można zadzwonić po znajomego albo po taksówkę.
We got Uber now. Call them. Let them drive you home. It's a sense of the court that you will be incarcerated for a period of twenty-nine months to fifteen years in the custody of the Michigan Department of Corrections.
Skazuję pana na piętnaście lat więzienia z możliwością zwolnienia warunkowego po dwudziestu dziewięciu miesiącach. Zgodnie z wytycznymi sędzia skazała Heinza na piętnaście lat więzienia z możliwością zwolnienia po dwudziestu dziewięciu miesiącach. Dzięki temu mógł on zapracować na wolność. Ostatecznie Heinz spędził w więzieniu trzy lata i osiem miesięcy. Teraz cofniemy się w czasie do roku dwa tysiące siódmego na ogłoszenie wyroku w Houston. Dziewiętnastoletni Dexter Johnson został uznany za winnego morderstwa. Rok wcześniej razem z czterema wspólnikami porwał samochód, w którym znajdowała się dwudziestotrzyletnia Maria Parisi i jej chłopak siedemnastoletni Hojno. Napastnicy okradli parę, a następnie przewieźli do lasu, gdzie Johnson zgwałcił Marię. Potem razem ze wspólnikiem wyprowadził parę do lasu i zastrzelił. Johnson przyznał się do współudziału, ale nie do zastrzelenia ofiar. Przysięgli uznali go za winnego. Teraz Johnson ma usłyszeć wyrok na sali pełnej członków swojej rodziny i rodziny ofiary.
Dexter Darnell Johnson, the jury has found you guilty of capital murder.
Ława przysięgłych uznała pana za winnego morderstwa.
In accordance with the laws of the state of Texas, this court hereby sentences you to the punishment of death.
Zgodnie z prawem stanu Teksas skazuje pana na karę śmierci.
Ladies and gentlemen of the jury, this is going to complete your room service.
Panie i panowie przysięgli, dziękuję państwu. Spotkamy się w pokoju narad.
I'm going to meet you in the jury room.
Proszę o powstanie. Załamany Johnson siedzi, podczas gdy jego rodzina reaguje na wyrok.
Be seated, ladies and gentlemen.
Proszę usiąść. Lecz nagle... Zatrzymajcie ich.
Johnson wstaje, przewraca monitor i rusza w kierunku rodziny ofiary. Na sali wybucha chaos. Jedna z prawniczek chowa się pod stołem. Funkcjonariusze otaczają Johnsona. Inni próbują opanować publiczność. W końcu obezwładniają Johnsona i wyprowadzają go z sali. Lecz na korytarzu też zrobiło się zamieszanie. Jedna z kobiet jest tak zdenerwowana, że wymaga pomocy medycznej. Zadzwonić po karetkę? Tak, potrzebna jest pomoc. Koniecznie. Proszę się cofnąć. Wróćcie na salę. Po dwunastu latach nieudanych apelacji sędzia federalny wstrzymał wykonanie kary na zaledwie dwadzieścia cztery godziny przed egzekucją. Obrońca Johnsona twierdził, że jego klient jest niepełnosprawny intelektualnie i nie może zostać poddany karze śmierci. Sprawa nadal jest w toku, a Johnson pozostaje w celi śmierci. Trzech jego wspólników zostało skazanych na dożywocie, a czwarty na dwadzieścia pięć lat więzienia.
That's it for this edition of Court Cam.
To wszystko na dziś.
I'm Dan Abrams. Thanks for watching.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie.